Dasterka dała radę. A co mamy w środku? W środku mamy tani opał. Pani się podoba ten opał. To się nazywa brykiet z torfu sprasowanego.
To się, to się nie ma pa...
Ciekawe, czy nam będzie ciepło.
Panie, to się nie ma podobać, tylko to ma...
A to jest ta pompa ciepła, tak? <laughs> Czy człowiek musi się napompować tutaj ze zrzucaniem? Jest już ciepło.
Tak, to jest pompa powietrza, powietrze.
O. No dobrze. A tak wygląda składzik tego paliwa, które się nazywa sprasowanym torfem. Dosyć twarde, wygląda jak węgiel brunatny. No i zobaczymy teraz, jak to się pali. Już się rozpaliło. Daje naprawdę całkiem niezły żar. Tutaj już piec się rozpalił do sporej temperatury i jest cieplutko. A jak widzicie, pali się to zacnie. Dorzucimy sobie jeszcze, o, żeby było ciepło. Ładny żar się zrobił. O, także rzeczywiście, no, jest nieźle. Czyli można powiedzieć, że rzeczywiście jest to prawie że osiemdziesiąt procent możliwości zwykłego węgla. Także pierwszy test rozpalania i ogrzewania dosyć pozytywnie. Mam nadzieję, że póki pompa ciepła nie będzie założona, to tutaj troszkę od czasu do czasu dogrzeje nam, ewentualnie awaryjnie będzie zagrzana. Także tak to wygląda. A tutaj pusto, nie ma opału. Wywiało.